No, nie zdążyliśmy nawet nagrać, ale co? Ryba!
Keep mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they talking, talking shit. Now I don't give a fuck. Don't waste my time for this.
Dobra, siema ludzie, nie wiem, czy mi widać, może w tą będzie. Yy, mamy godzinę czwartą pięć. Melduję się na tutaj naszym tym zbiorniczku P Z W No Kill z Zochcinek. Przyjechałem na razie sam. Yy, jest sobota, dwudziestego siódmego lipca. Chłopaki mają dojechać dzisiaj, prawdopodobnie posiedzimy. Ja bynajmniej planuję dwadzieścia osiem godzin, nocna zasiadka. Jak widać, tu pokażę, może będzie, o, cały towar tam już, nie wiem, czy dobrze widać. Rodpoda już sobie rozstawiłem, bo chciałem bardzo, miałem przyjechać później, około piętnastej, szesnastej, ale wiem, że tu jest dzisiaj sobota. Będzie masakra, ludzie, ktoś zajmie, nie chcę ustawiać się w innym miejscu, potem się tu przesiadać, nęcić sobie tam, potem tu, także nastawiam się teraz tutaj. Co będzie, jakie zestawy, tam już mam, to wszystko wam pokażę, na filmie nagram, jak robię, tylko muszę się rozstawić obóz, że tak powiem. Rozbić sobie parasol, żeby potem się z tym nie pierdzielniczyć. Słońce pomału wychodzi, potem podejrzewam, że będzie grzało, dlatego już od razu sobie rozbijam parasol, żeby, bo grzeje, no niestety nie ma tu drzew, są dookoła, ale daleko, nie przy zbiorniku. Dobra, yy, mogę wam, jestem już porozbity, już słońce ładnie wyszło, tak jak mówiłem, o, widać tutaj rodpodzik sobie, zaraz wędki, zestawy kręcę, będę pokazywał, kołyseczka, no i tu już przygotowany na nockę do jutra, rozbity. Tu wszystko, jakaś szamka, tam oczywiście kukurydza, ale to zaraz będę wszystko pokazywał. Wziąłem sobie, tak, dwie karpiówki mam. Wziąłem sobie federa. Nie wiem, zobaczę, bo planuję teraz z rana może się trochę federkiem jednym pobawię i karpiówkę zostawię, zasypię. Niech leży tradycyjnie, to raz. A drugie myślę, żeby się federem trochę pobawić, poobrzucać, zobaczyć, co się dzieje, coś poholować mniejszego może nawet. A później koło południa, po południu zrobić drugą wózkę. Chociaż z rana tutaj dobrze biorą, to nie wiem, czy nie, nie pójdę, nie, nie, nie. No po prostu drugiej wędki, obu nie postawię karpiówek, a potem może federa zmienię, zobaczę. Będę pokazywał. Czekam na chłopaków, Paweł prawdopodobnie. Już mamy godzinę trzydzieści pięć po. trzydzieści pięć po. Zeszła chwilka. W miarę, ale tak w miarę szybko. Paweł ma być coś koło siódmej, ósmej bodajże, mówił, że jak wstanie. No to dobra, nie przedłużam. Kręcę wszystko potem i za chwilę pokazuję co i jak.
Dobra. Zrobione zestawy. Doszedłem do wniosku, że jednak już pokazuję, tylko odłożę wędki. E, pokazuję, o co chodzi. E, pierwsze co? Pierwsza karpiówka będzie leżała tu po brzegu, zasypana. Między jak te kaczki siedzą na tym mniej więcej, te dwie. Będzie tym po brzegu, tutaj już w dwóch filmach tego, tu jest brzeg, najlepszy, najlepsza akcja, żeby kłaść po brzegu. I tak, na karpiówce dwudziestka i, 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 i dwudziestka i piętnastka bodajże, to jest piętnastka albo szesnastka. Cytrus, yy, kukurydza, orzech tygrysi i groch zasypan, zalane dipem cytrusowym. Do tego będzie trochę peletu dwunastki ananas podsypane, dosłownie garstka i garstka kulek dwudziestek banan ananas. Zobaczymy. <clears throat> To będzie taki położony ten, a teraz federek. Tak, co mi się najlepiej sprawdzało, co najwięcej obłowiłem, to na tą wędkę i taki zestaw zawsze daję. Tak jak już kiedyś na pierwszym filmie chyba mówiłem, to jest sposób od Ace'a podpatrzony i mi się to bardzo dobrze sprawdza. Kukurydzy trochę w foremkę, tam orzecha tygrysiego, jak widać, tego cytrusa, ale może być normalne, po prostu żeby coś było. Ym, dzika róża, tak, dzika róża, nie, morwa czerwona, przepraszam, morwa czerwona i dwa ziarka kukurydzy z Kopex. Tak to wygląda, to mi się najlepiej tu sprawdzało, zobaczymy, rzucamy, liczymy na jakiś odjazd. Na razie rzucam federka, ustawiam go, wiem, że to feder na sygnalizatorach dziwne, mi to jest wygodniej, ponieważ nie muszę się patrzeć na szczytówkę, wolę posiedzieć, odpocząć trochę, popatrzeć, co się dzieje. To nic, rzucam federa, potem poczekam, jak te kaczki trochę odejdą, bo to wiadomo, jak się sypnie kukurydzy, zaraz ich będzie tu multum. Także feder ląduje pomału, szykuję sobie tam pod karpiówkę do zasypania. No i działamy i widzimy się potem. Ja zameldował się na cytruzika, pierwszy karpik, no niestety nieduży. Jak widać taki max dwa kilo. Taki dwukilowy szkrabek. I do wody. Pierwsza rybka zaliczona, łowimy dalej, zaraz kładę w tym samym. Troszkę znowu podsypię delikatnie. Niestety kurde padła bateria.
Karpik został wyholowany. Prezentuję. Taki karpik sześć trzysta. Karpik sześć trzysta, słyszałem, już bateria pada, ale musiałem go podbierać i, i holować. Wydawał się mniejszy, a tu ładnie sześć trzysta. Sporo większy od tego pierwszego z rana. Walczymy dalej. Trzy spinki i teraz wyciągnąłem karpia. Już nie nagrywałem, bo taki około trzech kilo. No i lipa. No ale nic, no czekamy. Czekamy, na razie nie ma tego byka, że tak powiem.
Kukurydza Piotra zdała egzamin.
A, bo ty, ty kręcisz.
No, kręcę, kręcę. Mi się wydaje, że to dzięki tym klapkom wszystko.
Oczywiście i tym niewymytym pazurze. Kurde, jakże malował coś wtedy, to...
A, a hamulec masz dobrze, żeby kurde, bo szkoda, bo to rola poszła taka, że koło tego no.
Nie no, i przy pniu. I właśnie, i tu się w mi jedna, co teraz się wrąbała przecież. I tu gdzieś. Tu zeszły.
No.
I ta, co miałem tam branie z brzegu, to chłopie od razu tak. Tutaj spinka, dziękuję. Tu nie ma ryb.
Nie ma ryb, panie.
Tu nie ma ryb. Kurde, że odjazd taki na bok.
No nie.
Czyściutka bestia, nie?
No.
Taki z trzy, trzy i pół kilo. A ta aga.
E, nie no, nie zdążyliśmy nawet nagrać, ale co? Ryba! Kurwa ma!
No i to solidnie.
No, spory.
O, chodź zobaczyć, jakie ciele.
A co jest najlepsze? Dwa razy kuty tylko był.
O, lekko.
Tak go ważymy, kurde.
Wiedziałem. A ten sam był spokojny.
Daj sobie kamerkę, bo zaraz stanie. Siemano, to tak, na zakończenie tej soboty, która była z soboty na niedzielę nocka. <clears throat> Niestety nie mogliśmy dograć reszty.
No, padła kamerka.
Padła nam kamerka. To co zobaczyliście na filmie, no to tyle udało się nagrać niestety. Wielka szkoda, bo było jeszcze parę ryb.
Więc... No. Ale już, kurczę, no nie wiem, jakoś chyba od, od, mi się wydaje, że za gorąco było i ona coś siadła.
Już chyba się trochę przegrzała, bo
No i później już nie było szans, dopiero w domu.
dokładnie kręcimy teraz, bo już jest ogarnięte, kręcimy teraz zakończenie.
No.
Eee, co tu?
Ogólnie zasiadka była spoko, nie? Znaczy ja to tam byłem kilka godzin, ty to tam już prawie dwadzieścia cztery godziny byłeś.
Zasiadka spoko. Jak dla mnie, no, dokładnie, jak dla mnie zarąbiście.
Także, także... <clears throat> No, padła ta <clears throat> czternastka.
Ry... Czternastka, dziesiąt, dziesiątka, szóst, szóstka jeszcze była fajna.
Yy, dyszka. Później, no to się już nie nagrało. No, szóstka. Tam chyba jeszcze na początku dwójka była. No nie, to wszystko zresztą na filmie jest.
No, <clears throat> było karpi. No ja się zwinąłem o drugiej rano. Chłopaki tam wiem, że o piątej. Bartek z Konradem. Paweł nie mógł, no to był na parę godzin. Tam usłyszycie go na filmie.
No niestety.
Usłyszeliście go na filmie.
Owszem.
No i co? No nie będziemy przedłużać długiego zakończenia po prostu.
No, no sorry, że, że takie zakończenie, ale no kurde, już nie mieliśmy na to wpływu po prostu, nie?
No niestety, przykro nam. Dokładnie. No niestety sprzęt, sprzęt zawiódł i, i tak wyszło.
Mamy nadzieję, że to już się więcej nie powtórzy.
No dokładnie. No i do zobaczenia.
Tyle, nie?
Tyle kończymy.
No.
Także do zobaczyska i dzięki wielkie.
Widzimy się w kolejnym, hej.
Trzymajcie się.